Awantura na wysokości dziesięciu tysięcy metrów. Daniel Martyniuk, syn króla disco polo, znów w centrum skandalu. Lot z Malagi do Warszawy zamienił się w koszmar, gdy domagał się piwa na pokładzie WizzAir. Gdy załoga odmówiła wybuchu. Krzyki, groźby i chaos. Pasażerowie przerażeni, załoga bezradna. Kapitan nie miał wyjścia, samolot musiał awaryjnie lądować we Francji. Na lotnisku w Nicei czekała już policja. Martyniuk został wyprowadzony w kajdankach i spędził noc w areszcie. Ale prawdziwa burza wybuchła dopiero po jego powrocie. Kuba Wojewódzki, znany ze swojego ostrego języka, nie zostawił na nim suchej nitki. W felietonie w Polityce napisał: Daniel Martyniuk poinformował, że nie będzie już ze swoją żoną, znika z social mediów i nie pojawi się na chrzcinach syna. Niesamowity chłopak. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. Jedno zdanie wystarczyło, by cały internet eksplodował. Wojewódzki uderzył w najczulszy punkt rodzinę i wizerunek Daniela. Ironia losu? Kilka dni wcześniej Martyniuk ogłaszał, że znika z mediów. Zamiast spokoju kajdanki i globalny wstyd. Po tej awanturze i po tych słowach Wojewódzkiego Polska długo o nim nie zapomni.